Dlaczego Bóg stworzył diabła? To jest pytanie, które zadaje sobie wielu ludzi. I mam znajomych, którzy mają córkę, która ma naprawdę bardzo taki bystry, lotny umysł. I kiedy była małą dziewczynką, to było pytanie, które ją dręczyło kiedyś w czasie szkółki niedzielnej. Zapytała o to osobę prowadzącą, ta osoba jej to wyjaśniła, to wyjaśnienie za chwilę podam. I później było tak, że kiedyś w kilka rodzin wyjechaliśmy sobie na taki piknik i tam byli różni ludzie, wierzący, niewierzący. Dzieci się tam bawiły koło nas i jeden z ludzi, który był taki, ja bym powiedział, że może nie tyle poszukujący, co bardziej zaczepny, właśnie zadał to pytanie, dlaczego, dlaczego Bóg stworzył diabła? I wtedy ta córka naszych znajomych, która bawiła się obok, miała kilka lat wtedy, odwróciła się, popatrzyła na niego i mówi, Bóg nie stworzył diabła. Diabeł stworzył sam siebie. On mówi, słucham? <laughs> Jakiś zdziwiony, że dziecko tłumaczy. Mówi, tak, Bóg go stworzył jako pięknego anioła, ale on postanowił, że nie będzie, że, że się odłączy od Boga i odłączył się od Boga i z pięknego anioła stał się kimś obrzydliwym. I poszła bawić się dalej. I ten mój znajomy zdębiał. Dlaczego o tym mówię? Dlatego mówię o tym, ponieważ przyglądamy się teraz narodowi Izraela, którego Bóg wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli i chce wprowadzić do ziemi Kanaan. I tam jest siedem plemion, które oni potrzebują pokonać. I dzisiaj jest trzecie plemię, któremu się przyglądamy, to są Amoryci. Co to jest za plemię? Rdzeniem tego słowa Amoryci jest górzysty, dumny, zbuntowany, wywyższający się. To są ludzie, którzy chcą rządzić i kontrolować. Mają obsesję na punkcie sławy i splendoru. Wszystko kręci się wokół nich, a nie wokół Jezusa. Duma, bunt, poczucie wyższości pochodzą wprost z piekła. To właśnie one pozbawiły Lucyfera nieba. Właśnie to, co mówiła ta moja znajoma w księdze Izajasza w czternastym rozdziale. Widzimy, kiedy prorok mówi o tym, w jaki sposób zbuntował się Lucyfer, czyli ten niosący światło stał się szatanem, czyli przeciwnikiem Boga. I mówi tak. Ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd bożych postawię mój tron, zasiądę na górze obrad, na krańcach północy, wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Czyli każdy z tych siedmiu plemion symbolizuje siedem postaw, które przeszkadzają nam w pełni wejść w Boży plan dla naszego życia, w to, co Jezus nazwał życiem w obfitości. I jednym z takich elementów jest to, kiedy polegamy wyłącznie na sobie. I widziałem to wielokrotnie u różnych ludzi, też u siebie. No taki jeden z trudniejszych dla mnie przykładów, mój znajomy, człowiek, który nawracał się mniej więcej w tym samym czasie co ja, czyli w szkole średniej, który no, nie był jakoś intelektualnie bardzo bystry.
Ale kiedy się nawrócił, zaczynał czytać Biblię i to, było, to była pierwsza książka, którą w ogóle przeczytał. Jakakolwiek, tak? Miał wtedy, nie wiem, siedemnaście szesnaście lat. Nie czytał żadnych lektur, nic. I to zaczęło go zmieniać. Ten człowiek stał się, naprawdę jest bardzo oczytany, bardzo bystry. Też Bóg pozwolił mu przez lata zdobyć bardzo duży majątek i w pewnym momencie ten człowiek powiedział sobie, hmm, oczywiście to był pewien proces, tak, ale w którym stwierdził, co Bóg, to ja to zdobyłem, to ja nie spałem po nocach, to ja ciężko pracowałem, to ja wpadłem na taki pomysł, to ja zrobiłem to, to ja... I to ja zaczęło stawać się w centrum. To jest jasne, że on podejmował decyzję. To jest jasne, że on zapłacił cenę. Ale to jest też jasne, że Bóg dał mu do tego błogosławieństwo. To jest to, co w Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale ósmym Bóg pisze, kiedy już się wzbogacisz, kiedy będziesz zamożny, kiedy będziesz miał domy, kiedy będziesz miał ziemię, kiedy wszystko będzie obfitować, pamiętaj, że to Pan Bóg twój dał ci siłę. Właściwie tam jest hebrajskie słowo koach, to znaczy zarówno siłę do zrobienia czegoś, jak i umiejętność do zrobienia czegoś, bo potrzebujemy i siły, czasami wszystko wiemy, a nie mamy siły, ale potrzebujemy też umiejętności, bo czasami mamy siłę, ale nie wiemy co, jak zrobić. Pamiętaj, że to Pan daje ci koach do zdobywania bogactwa, aby potwierdzić swoje przymierze. I ten człowiek zapomniał o tym. Przestał Boga stawiać w centrum, a postawił siebie w centrum. Niestety, jego życie zaczęło wtedy iść w złą stronę. Wierzę, że Bóg nie powiedział ostatniego słowa w jego życiu. Nie będę opowiadał o tym, jak w złą stronę zaczęło iść jego życie, żeby nie oddawać chwały naszemu przeciwnikowi, ale wierzę, że Bóg ma dla niego plan, dalej z niego nie zrezygnował. I takim biblijnym przykładem jest król Saul, pierwszy król w Izraelu, który zaczął dobrze. Był taki, że nie wierzył, że to on ma być królem, nie uważał, że się nadaje, ale Bóg zaczął mu błogosławić i on się zachwycił bardziej błogosławieństwem niż Bogiem. Zaczął to, że Bóg mu błogosławi, przypisywać sobie, a nie Bogu. Stał się dumny, buntowniczy, nawet postawił sobie pomnik, to możemy czytać w pierwszej Samuela w piętnastym rozdziale. I co może nam pomóc pozbyć się takiej postawy? Każdy z nas ma w sobie takie tendencje, żeby w pewnym momencie mówić to ja. I oczywiście chodzi o zdrowe spojrzenie. <laughs> Pamiętam, jak kiedyś mój znajomy pastor, byliśmy razem na pewnej konferencji i tam była grupa uwielbienia, która no, rzeczywiście wspaniale nas prowadziła. Nawet od strony muzycznej było okej, ale naprawdę tacy byli wrażliwi za prowadzenie ducha i w czasie modlitwy można było odczuwać Bożą obecność. I ten mój znajomy właśnie podszedł do, do lidera uwielbienia w czasie obiadu i mówi: dzięki, naprawdę super poprowadziliście to uwielbienie. I ten człowiek tak wtedy, tak, taka wiecie, kokieteria bardziej, nie chrześcijańska, i mówi: to nie ja, to Pan. <laughs> A mój znajomy spojrzał na niego i mówi: nie, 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 aż tak dobrze to nie było. E, I mm, oczywiście e, ka, każdy, e, musimy mieć tu zdrowy rozsądek. Są, my robimy rzeczy, tak?
Czasami przychodzi jakieś Boże błogosławieństwo, którego się nie spodziewaliśmy, ale wiele z tych rzeczy to są rzeczy, kiedy współpracujemy z Bogiem. I to, że my robimy, wcale nie zmienia tego, że to On daje nam ten koach, czyli daje nam siłę, daje nam umiejętności, że to On nas prowadzi. I takim sposobem, żeby nie, nie wpaść w taką pułapkę, jest oddawanie Jemu chwały. Jest mówienie, że mm, kiedy widzimy, że coś się dzieje, to mówimy: Boże, dziękuję Ci. I teraz chcę po prostu poprowadzić taką dłuższą może niż zwykle, ale modlitwę dziękczynienia, uwielbienia. Możesz ją słuchać, możesz na końcu powiedzieć amen, możesz pomodlić się własną modlitwą. Ale Boże, ja dziękuję Ci, bo to Ty mnie stworzyłeś. Ty miałeś taki pomysł, żebym zaistniał. I dziękuję Ci, że mnie przez tyle lat chroniłeś. Dziękuję Ci, że przeprowadziłeś mnie przez tyle trudności i przeciwności, które gdyby nie Twoja łaska, nigdy bym nie przeszedł. Dziękuję Ci, że Ty współdziałałeś we wszystkim dla mojego dobra, nawet w sytuacji, kiedy ja osobiście jeszcze Ciebie nie znałem. I dziękuję Ci za ten moment, kiedy pozwoliłeś mi siebie poznać. Dziękuję Ci za ten moment, kiedy mogłem przeżyć i doświadczyć osobiście, że jesteś miłością, że troszczysz się, że mm, kochasz mnie tak bardzo, że ja nawet sobie tego nie wyobrażałem. I dziękuję Ci za wszystko, co nastąpiło od tego momentu, kiedy poznałem Cię osobiście. Dziękuję Ci za ten Twój plan, który się re, który realizowałeś. Dziękuję Ci za ludzi, których mogłem poznać. Dziękuję Ci za rzeczy, których mogłem doświadczyć. Dziękuję Ci za trudności, które mogłem przejść. Dziękuję Ci, że przebaczyłeś mi także te grzechy, które popełniłem, kiedy już poznałem Ciebie osobiście. Dziękuję Ci, że nawet z największego zła, które popełniłem, Ty wyciągnąłeś największe dobro. Dziękuję Ci, że byłeś, jesteś i będziesz zawsze dobry dla mnie i zawsze będziesz dobry dla każdego człowieka. Dziękuję Ci za Twoją wielką, potężną, cudowną i nie do opisania miłość, którą Ty nas kochasz. Amen.